Dobry wieczór Państwu. Rozpoczęliśmy właśnie uroczystość uhonorowania laureatów 15. Międzynarodowego Festiwalu Filmów Przyrodniczych imienia Włodzimierza Puchalskiego.
Let me show you a few things. And all dressed up in black and white. You're just in that just alike. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Let me show you a few things about love tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things about love tonight. 'Cause I be on my suit and tie, tie, tie. I be on my suit and tie, tie. Let me show you a few things, little baby. Let me show you a few things.
Pozwolicie Państwo, że nie będę czytał nazwisk, bo ich jest 8. Są to właśnie dzieci w wieku od pierwszej klasy do trzeciej. Ja myślę, że oczywiście tutaj opiekun czy opiekunka tych osób młodych też odegrała wielką rolę, ale film z kolei zaleca się spontanicznością, pomysłem realizacyjnym, wesołością i taką radością tworzenia.
Up in black and white, you're just in that just alike. Love is swinging in the air tonight. Let me show you a few things. Let me show you a few things. Let me show you a few things about love tonight.
Zacznę od nagród pierwszych. Nagrodę za promocję hasła Pamiętajcie o ogrodach. Pamiętamy, że to hasło jest tak naprawdę metaforycznym hasłem, nie jest związane dokładnie z ogrodami, prawda? Ufundowaną przez pana marszałka województwa łódzkiego Witolda Stępnia przyznaliśmy filmowi Leśna Kraina w reżyserii formacji Żubry Collective.
Proszę Państwa, niestety nie ma z nami realizatorów tego filmu, ale wysłali nam podziękowania. Prosimy o kolejną projekcję.
Hello everybody, dzień dobry. My name is Basile Gerbeau and I am a member of the Żubry Collective and one of the directors of the movie Leśna Kraina. Sorry that nobody could be here in Łódź today. It would have been a great pleasure, but the whole team is quite busy right now, so it was complicated for us to come. Thanks to everybody in the festival for this award. It's a very important thing for us, and we are very pleased to win an award, especially here in Poland.
Na scenę zapraszamy panią Caroline Texier z Alliance Française, która odbierze nagrodę w imieniu zespołu Żubry Collective oraz pana marszałka województwa łódzkiego, pana Witolda Stępnia, który tę nagrodę wręczy. Zapraszamy.
Kolejną nagrodą, pierwszą ex aequo, dla filmu o charakterze edukacyjnym. Nagrodę ufundował minister kultury i dziedzictwa narodowego, pan Bogdan Zdrojewski. Tę nagrodę przyznajemy filmowi Mokradła w reżyserii Jana Hafta z Niemiec.
Purpurrot streck ich meine Fühler weit ins Licht.
Dziękuję w imieniu twórców.
Dziękujemy bardzo.
If plants have become our allies in depolluting the air and soil, they equally contribute to purifying the air of our interiors. To test the capacity of plants to produce fresh air under shelter, NASA led the BioHome experiment, an airtight building built of completely synthetic materials. Before introducing the plants, the men inside the structure, devoid of plants, had stinging eyes, sore throats, and respiratory difficulties. After introducing plants covering half of the surface inside the home, the symptoms disappeared in just a few days.
Szanowni Państwo, podczas Międzynarodowego Festiwalu Filmów Przyrodniczych imienia Włodzimierza Puchalskiego równolegle do konkursu filmowego realizowane były zajęcia warsztatowe, konkursy dla dzieci i młodzieży.
Dear ladies and gentlemen, along the festival, an International Nature Film Festival, we also held various workshops and competitions for young children and youth.
Widzę, że już do nas się zbliża pani Anna Rabiega, którą serdecznie zapraszam na scenę, dyrektora Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 7 i przewodniczącą Komisji Nauki, Kultury i Sportu Sejmiku Województwa Łódzkiego.
Chciałabym podkreślić, że te piękne filmy przyrodnicze państwa dorosłych, profesjonalistów muszą trafić do młodzieży, do dzieci, bo tylko w ten sposób mamy możliwość wspólnego zawalczenia o naszą przyszłość. Więc to tak bardzo ważne i tak bardzo się cieszymy, że w tym roku naprawdę rzesze młodzieży były zainteresowane i festiwalem, i wszystkimi wydarzeniami związanymi z festiwalem i warsztatami.
A teraz, jeśli Państwo pozwolą, chciałabym poprosić Sylwię Bogus, uczennicę Gimnazjum nr 4 w Łowiczu, nagroda za pierwsze miejsce w konkursie fotograficznym Tajemniczy Ogród Makrofotografia.
I would like to mention that the festival was also taking part in the celebration of 20 years anniversary of the Regional Fund for Environment Protection and Water Management, and it was celebrating by holding various workshops and competitions.
Jeszcze raz brawa dla naszych laureatów.
Otóż nagrodę specjalną za oryginalność poruszanej tematyki w filmie Uskrzydlone związki z cyklu Dzika Przyroda oraz za dociekliwość obserwacyjną w filmie Małe Życie otrzymują dwie realizatorki obydwu tych filmów, panie Dorota Adamkiewicz i Joanna Łęska.
Świat pędzi, wszystko idzie do przodu, a my istniejemy, jesteśmy 7 lat, przetrwałyśmy wiele burz, ale przeżyłyśmy piękne chwile.
Proszę. Jedno zdanie.
Małe życie natomiast to jest jeden z naszych filmów, gdzie dotknęłyśmy naprawdę niesamowitej tajemnicy. Kiedy oglądałyśmy, mogłyśmy zobaczyć to, co dzieje się między ziarnami piasku, czyli zobaczyć wszystkie mikroskopijne stworzenia, wirki, wrotki, niesporczaki, troszkę większe zmieraczki plażowe, pan profesor Skóra <laughs> wie i kocha też. To było niesamowite przeżycie. To, co udało nam się właśnie wtedy oglądać, ten świat w ruchu. Asia, może coś jeszcze?
Też chciałam powiedzieć, że to jest niesamowita, fantastyczna przygoda spotkań z ludźmi. I no, myślę, że badacze natury, przyrodnicy są fascynujący, bo badać można dużą fokę i morświna, ale też brzuchorzęska <laughs> mikroskopijnego.
We would like to thank you all. We make the series Wild Poland. It's already 7 years now, and each year we
Reżyserka.
Dziękujemy bardzo, jest nam bardzo miło. Kasia tutaj też jest z nami, bo to jest przede wszystkim praca montażowa przy dokumencie.
Obficie występujące wśród ptasich szat kolory zielony i niebieski są niczym innym jak grą światła.
Pewnie się ucieszy. Mogę?
Proszę.
Mogę. Poznałem Tadeusza rok temu w Nowogardzie i zaskoczył mnie tym swoim filmem. Dlatego no, zaprzyjaźniliśmy się w jakiś sposób, dlatego mnie poprosił o odebranie tej nagrody. Sam oczywiście nie mógł tam być. Dobra, ja krótko, ja już idę sobie. Dziękuję bardzo.
Nagrody Kino Polska. Nagrodę o charakterze publicystyczno-reportażowym przyznaliśmy filmowi Obcy, gatunki inwazyjne w Polsce, rośliny. Film ten reżyserowali wspólnie pan Roman Dębski i Mikołaj Haremski.
Ta inwazyjna roślina pochodzi z Ameryki Północnej. Jej obecność po raz pierwszy odnotowano na początku XIX wieku we Włoszech, skąd bez problemu rozprzestrzeniła się po Europie. Jej nasiona wędrują razem ze zwierzętami lub przenoszone są przez wodę. Łąki, pastwiska i okresowo zalewane doliny rzeczne to główne rejony występowania rzepienia.
Dobry wieczór Państwu.
Good evening, ladies and gentlemen.
Dziękujemy bardzo obydwoje, ale to głównie Romek siedział w tych krzakach. Dziękuję.
Thank you very much for this award, but it was Roman who was hiding in the bushes.
Również dziękuję. Również dziękuję Mikołajowi, a tu będzie mieć problem, żeby to podzielić.
Kolejna nagroda jest łączona, jest nagrodą za dźwięk oraz jest specjalną nagrodą jury. Otrzymuje ją film Zimowe Światło w reżyserii pani Skule Eriksson, Norwegia.
Dobry wieczór Państwu, nam, radiowcom, bardzo miło wręczać nagrodę za dźwięk. Jeszcze raz gratuluję.
We are very happy to give the prize for sound, as we are sound people.
No tak wczoraj wieczorem zaczęły się jakieś maile i Facebook z Norwegii i łapanka kogoś, kto przyjdzie i w imieniu autorów coś tu powie, bo no właśnie dostałem, jak były jakieś rano, miałem telefon od Lisbeth Dreyer, która jest producentem tego, dostałem maila od Skule Eriksena, który zrobił ten film i chciałem po prostu kilka słów Państwu w jego imieniu przeczytać. On pisze tak, że Zimowe Światło jest filmem o zwykłym życiu i o zwykłych ludziach i chciałem sportretować tych ludzi wtedy, kiedy się nic nie dzieje, jakby też trochę w opozycji do dramatu, który bezustannie zalewa telewizję.
Bardzo interesująca i ważna nagroda to jest nagroda za najlepsze zdjęcia. <clears throat> Nagroda jest imienia Janusza Czecza, przypominam, znanego operatora filmowego, o którym wszyscy przecież pamiętamy. Tę nagrodę przyznaliśmy filmowi Urodzone by latać. Zdjęcia pan Toby Hugh, Wielka Brytania. Ta nagroda ufundowana przez prezesa Stowarzyszenia Filmowców Polskich, pana Jacka Bromskiego.
With so many eyes and so little cover, the odds are stacked against even the wiliest of foxes. The respite is brief. As soon as they've recovered their strength, the families have to move on again, heading for their final winter destination.
Nagrodę wręczy pan Zbigniew Żmudzki, przewodniczący zarządu oddziału łódzkiego Stowarzyszenia Filmowców Polskich.
On
A nagrodę odbierze pan Bill Parks.
behalf of the president of the Federation of Polish Filmmakers, the award will be accepted by Zbigniew Żmudzki.
Zapraszamy.
I'm happy to accept this award on behalf of the authors, and I'd like to take this moment to thank the festival staff and the people of Łódź for making my visit so pleasant here this time. Thank you very much.
Nagród ex aequo dla filmu o charakterze edukacyjnym. Przyznaliśmy ją filmowi Zdumiewające ćmy i motyle Europy w reżyserii pani Nathalie Trichet i Yves Lanson. Ta nagroda ufundowana przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego pana Bogdana Zdrojewskiego.
Nectar gatherers, including butterflies. Flowers offer their nectar in change for the transport of their pollen to ensure the fertilization of plants by enabling them to produce seeds. This is a necessary link in the cycle of plant life.
Dziękujemy bardzo.
Nagroda ex aequo <clears throat> za film o charakterze edukacyjnym Życie w piekle. Jak przeżyć w ciemnościach. W reżyserii pana Thierry Berrault z Francji. Nagroda ufundowana również przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bogdana Zdrojewskiego.
Scientists thought that some places on Earth were sterile. Life there was thought to be simply impossible, as it seemed to be absent from other planets.
There's very high toxicity right here. These here are sulfuric acid.
You can smell the hydrogen sulfide. For that is necessary to breathe with a tank and regulator.
Wręczy kierownik Wydziału Dramatu i Scenopisarstwa Akademii Muzyki i Sztuk Scenicznych w Bańskiej Bystrzycy pani Katerina Jaworska, a odbierze nagrodę po raz kolejny pani Caroline Texier z Alliance Française.
Wreszcie kolejna nagroda, zatytułowana jako Nagroda za promocję przyrody i krajobrazu Europy. Przyznaliśmy tę nagrodę filmowi Niedźwiedź, Władca Gór w reżyserii pana Krystiana Matyska. Nagroda ufundowana przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego pana Bogdana Zdrojewskiego.
Proszę Państwa, mam zaszczyt serdecznie powitać i przy okazji zaprosić na scenę córkę patrona naszego festiwalu, panią Hannę Puchalską. Oraz oczywiście autora filmu Krystiana Matyska.
And author of the film.
Wielkie brawa.
Jestem wzruszony niezmiernie nagrodą. Muszę podziękować w pierwszej kolejności wszystkim niedźwiedziom, które nie umknęły mojej kamerze. Chcę podziękować organizatorom i komisji jury, że dzięki nim tutaj stoję, mogę odbierać tą nagrodę i jakby to jest takie dla nas wiedza, że to, co robimy, ma sens i możemy zmierzać, żeby rozwijać te filmy, robić je dla ludzi, dla wszystkich, którzy kochają przyrodę i dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję wszystkim Państwu, że zechcieliście Państwo przybyć i razem z nami świętować uhonorowanie, zakończenie Międzynarodowego Festiwalu Filmów Przyrodniczych imienia Włodzimierza Puchalskiego. Nie sposób wymienić wszystkich, ale chciałabym, aby wszyscy, którzy byli zaangażowani, czuli się dzisiaj, że odnieśliśmy wspólny sukces. Chciałam serdecznie zaprosić do nas przewodniczącą EcoMove International, panią Dagmarę Rajcanową, ponieważ zbliżamy się do ostatniej nagrody festiwalu.
Tak, no zbliżyliśmy się do Grand Prix. Proszę Państwa, ale ja tak widzę, że dziękujemy sobie wszyscy razem. Wobec tego ja również muszę podziękować moim współpracownikom z jury, których zapraszam na scenę, żeby to, co odczytam teraz, było wspólną naszą odpowiedzialnością za werdykt związany z Grand Prix tego festiwalu. No dobrze. W Grand Prix przyznaliśmy filmowi za wrażliwą, konsekwentną obserwację wielu zwierząt w wybranych regionach Finlandii oraz za interesującą, udramatyzowaną, bardzo ciekawą filmową narrację. Grand Prix przyznaliśmy filmowi Finlandia z cyklu Dzika Skandynawia w reżyserii Oliwiera Götzla z Niemiec.
They instinctively know what to do. Even then, not all ducklings will survive.
No a teraz te podziękowania od nieobecnych realizatorów.
Yay! Great news, great news, great. We have won the Grand Prix of the 15th anniversary WFO Wildlife Film Festival. That's superb. We've spent so much time for making this film, Finland, more than 650 shooting days, and as you see, I'm still there. And I'm so happy that this all paid off, and we are so happy, and we wish you a great celebration evening. And yeah, everything. I hope I can come next year if I'm not still fixed here. But have a nice evening. Bye bye. Thank you. Bye. <laughs> Bye.
I poproszę jeszcze panią Dagmarę o parę słów.
Okay, thank you. I wish all the best to your very beautiful festival, very well organized, and I believe that it will be exist many, many other years. And your festival is also very well respected among the members of the International ECOMO Association. And good luck for the future.
Zapraszamy wszystkich laureatów do wspólnego rodzinnego zdjęcia. Zapraszamy, chodźcie na scenę. Dziękujemy serdecznie.